Cześć, dzisiaj wam pokażę serwer y, z C S, C S jeden kropka zero kropka sześć, przepraszam. I ściszę trochę. Przepraszam. Dobra, cisza. Dobra. Y, tutaj akurat mam taki fajny serwer, który jest na klasy. Y, jak widzicie, to niektórzy mają terrorysta, poziom sześćset. Ale to akurat był admin, to nie patrzcie. Trzeba wybrać klasę. To znaczy jeden, dwa, trzy, cztery, trzy. Yy, yy, dobra, to tak. Zobaczymy, co tu ciekawego. O, już jeden kampi, kampi, a nie, to nie, to mój. A, i są jeszcze y, perki, które y, na przykład oni, wy, y, oni są źli i wyglądają tak jak mi, my, nie? Trzeba uważać. Yy, może będzie taki yy, jeden yy, o, ktoś do mnie strzela, ale nie wiem, czy to on, czy kto. Złapałem laga przypadkowo. Yy, najlepsze to z tego strzelać. On ma mało ammo, ale dobry jest. Ale ja wolę tego. Nie wiem jak wy, nie? Czy tam już musicie. No. Dobra, to wszystko, nie? I jak coś, to y, zgłaszajcie się do mnie i ja wam ten y, podam wszystko doskonale. Dobra. Proszę o suby, łapki w górę.